Kiedy diabeł ma trudności z pokonaniem człowieka, człowieka oddanemu Bogu, człowieka, który idzie za Bogiem, chce Mu służyć całym swoim życiem, wówczas stara się tak przeprowadzić go przez to życie w taki sposób, ażeby ten, myśląc, że cały czas jest przy Bogu i tak naprawdę nie wiedząc o tym, odszedł z jego ścieżki. W Polsce jest bardzo wielu takich ludzi i to ludzi, którzy szczerze kochają Boga, szczerze chcą iść za Nim. Na ich ustach jest tylko termin Bóg, Bóg, Bóg. Bardzo często wznoszą swoje modlitwy do Jezusa i diabeł obrał sobie między innymi ich za swój cel, bo chce, jako że ci ludzie bardzo często to są ludzie wybrani przez Boga, diabeł chce, ażeby oni odstąpili od Boga, nawet o tym nie wiedząc. Wiem to z własnej praktyki i z własnego doświadczenia, że diabeł takich ludzi chce zgromadzić jak stado owiec w jednym miejscu. I bardzo dobrym do tego miejscem jest Kościół rzymskokatolicki, w którego granicach może diabeł uformować swoją własną zagrodę dla ludzi, którzy będą myśleli, że służą Bogu, a niestety w tym samym momencie będą szli w zupełnie inną stronę, w przeciwną stronę. Właśnie zostałem na siłę wyciągnięty z wątku, ale to, co cały czas chodzi mi po głowie, to właśnie to jest to takie zwiedzenie, które płynie z Kościoła rzymskokatolickiego, pomimo że ludzie w całej Polsce dzisiaj, bo ten Kościół, jak wiadomo, jak już gadałem wiele razy, on króluje w Polsce, jest takim przewodnikiem do Boga, sam sobie uzurpuje takie nazewnictwo, jednakże wbrew temu, bo nie należy iść za większością, tylko iść za prawdą. Prawdę mamy w Biblii, ale mało ludzi jest w Polsce takich, którzy tę Biblię po prostu czytają. Ja już nie mówię o studiowaniu Biblii, bo to jest głębszy temat i nie każdy tego chciałby się podjąć, ale zwyczajne czytanie Biblii, może nie jak zwykłej książki, bo czytanie Biblii może się okazać zwykłym, martwym tekstem, jeżeli będziemy to czytać bez pomocy Ducha Świętego, jeżeli będziemy to czytać od tak dla zabicia czasu, bo tylko wtedy, kiedy oddajemy się Bogu i pragniemy poznać Jego i Jego wolę dla naszego życia, przez właśnie Jego Słowo, które jest na kartach Biblii, Wtedy tak, Bóg będzie sukcesywnie, krok po kroku, w zależności od tego, ile człowiek może przyjąć i do czego jest tak naprawdę stworzony, przyjąć i otrzymywać objawienia tekstu, który czytamy. Wtedy będziemy poznawać Boga takiego, jakim jest naprawdę, bo nie da się ukryć, że Kościół rzymski pokazuje nam wszystkim Boga odmiennego od tego, jaki jest przedstawiony na kartach Pisma. Ale co trzeba nadać temu odpowiedni kształt, chodzenie do kościoła, cała wiara katolicka jest takim bardzo urzekającym sidłem, jakie na miłujących Boga zarzuca diabeł. Dlatego miłujących Boga, bo niewielu ludzi chodzi do kościoła rzymskiego z własnej woli. Dlatego, że niewielu ludzi jest takich, którzy muszą chodzić do kościoła, mimo że tak naprawdę tego nie chcą. Ja należę do takich ludzi, bo ja byłem zawsze przynaglany do tego, ażeby do kościoła chodzić, kiedy tylko mama mi każe, kiedy tylko powie mi ktoś z rodziny, żeby to robić, czy znajomy ksiądz, czy nauczycielka religii, bo mieliśmy siostrę zakonną, ona powiedziała chodzić do kościoła wtedy i wtedy, bo otrzymacie wtedy od Boga to i tamto. Więc chodziliśmy wszyscy, ale sam z własnej woli tego nie robiłem. Po prostu uważałem to za taką zbędną stratę czasu, bo miałem wiele innych rzeczy na głowie, takich ziemskich, no bo ja wtedy o Bogu nic więcej nie wiedziałem i dlatego wolałem się oddawać własnym zajęciom, aniżeli po prostu chodzić do kościoła. Zwłaszcza, że w kościele nikt tak naprawdę Boga nie poznaje, bo nie zauważyłem wśród moich znajomych, ażeby ich życie się jakoś na pozytywnie zmieniało. No ale chodziliśmy, kiedy musieliśmy, jednakże ja sam z siebie po prostu tego nie czułem. No ale jako że Kościół katolicki jest taki piękny, jeśli chodzi o różne obrazy, monumenty, jakieś figury, posągi, pięknie pachnie, różańce, modlitwy i te wszystkie uroczystości, tym właśnie diabeł jest w stanie człowieka kusić, przyciągać do Kościoła rzymskiego, bo wielu ludzi jest takich, że oni widząc, na przykład wcześniej Boga nie znali, byli ateistami, ale widząc, jak wygląda Kościół wewnątrz i na zewnątrz, to ich właśnie przyciąga. Ale to są wszystko uczynki ciała, to wszystko działa na ludzkie emocje i te wszystkie zapachy i tego typu rzeczy, właśnie to ludzi przyciąga do Kościoła. I nie zwracają w ogóle uwagi na to, że tam jedyny pokarm, jaki otrzymują, jest to kłamliwy, zwiedziony i fałszywy pokarm tych nauk katolickich, które są tak odrębne od nauk Pisma, że nie można ich, prawdę mówiąc, z nimi połączyć, powiązać, zazębić. No, można różne słowa wymyślać na to, po prostu nie da się. Nauki katolickie to jedno, a nauki biblijne to coś zupełnie innego. I jeżeli nie będziemy postępować za tym, co powiedział Bóg, a co jest zapisane w Biblii, to nadaremnie chodzimy do Kościoła katolickiego, bo tam poznamy Boga tylko takiego, w jakiego wierzą katolicy, a jeżeli chcemy poznać prawdziwie Boga, to Bóg sam będzie musiał nas z tego Kościoła wyrwać, sam będzie nas musiał poprowadzić, sam będzie musiał nas namaścić, dać nam swoją wiedzę, bo w Kościele katolickim nie dowiemy się jej. Przecież przez cały rok, kiedy tam faktycznie czyta się Słowo Boże po kawałeczku na każdej z tych ich mszy, to nawet przez cały rok nie jesteśmy w stanie poznać wszystkiego, co jest na kartach Biblii. Pomimo że tego jest wiele, ale tego są tylko fragmenty, tego są tylko powyrywane urywki i dokładane do tego jakieś opisy, które później ksiądz spróbuje nam na tych mszach wtłoczyć do głów. Ale prawdy się nie dowiemy. Nie dowiemy się istotnej prawdy, dowiemy się jedynie zmanipulowanych fragmentów, powyrywanych z kontekstu zdań, które są później przytykane tam do czego aktualnie pasuje, ażeby ksiądz to dodał. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo i nic poza tym. Wiele można by mówić o Kościele katolickim, ale to już nie chodzi o to, bo fakt faktem, tam się dzieje od czasu jego założenia tak wiele, że naprawdę można spędzać godziny, dnie, tygodnie, a nawet miesiące, czy może nawet i dłużej, ażeby powiedzieć o tym wszystkim, co się dzieje w Kościele katolickim, bo tam się o wiele więcej dzieje się zła, takich rzeczy, w które ciężko uwierzyć. Przecież zwierzchnicy Kościoła katolickiego, czyli papieże, od samego początku, kiedy ten Kościół powstał, zresztą pierwszy papież był bodajże w IV wieku dopiero, pomimo że Kościół katolicki temu zaprzecza, no ale nieważne. Papieże, prawdę mówiąc, od zamierzchłych czasów, od tych pierwszych papieży, już czynili takie rzeczy, które się w ogóle nie mieszczą w głowie. Wymyślali nowe grzechy. Niektórzy papieże wręcz byli odmieńcami, byli tak poróżnieni religią katolicką, że po pierwsze nie głosili o Chrystusie, dla niektórych prawdy Pisma Świętego wydawały się bzdurami. Inni znowuż jedno, co ich interesowało, to zdobywanie majątków, mordowanie ludzi, prawdę mówiąc tego samego, co chciał później w XX wieku zrobić Hitler. Także Kościół katolicki, Kościół rzymskokatolicki to nie jest ten Kościół, który założył Pan Jezus Chrystus, bo on założył swój Kościół na własnym fundamencie. Tym fundamentem jest Jezus, a w Kościele rzymskim fundamentem jest rzekomo apostoł Piotr, który jest nazywany pierwszym papieżem, co jest oczywiście ewidentnym kłamstwem.
Ale pomimo tego, że na kimś innym religia katolicka założyła swój kościół, to tym kimś jest po prostu człowiek, a chrześcijanie na swój fundament mają po prostu Boga, Boga w ciele Jezusa Chrystusa i na nim powinno się zakładać kościół, bo On jest naszym pośrednikiem w niebie. A tutaj pośrednikiem jest papież, też człowiek, też grzeszny człowiek, ale pośrednikiem do czego? No na pewno nie do Boga, bo papieże jedni byli bałwochwalcami, inni udawali, że wierzą w Boga, ale tak naprawdę to żaden z nich do Boga nie był pośrednikiem, bo jedynym pośrednikiem jest tylko Jezus, więc religia katolicka wszystko postawiła na głowie. Jest to jedno wielkie zwiedzenie pod pozorem chrześcijaństwa. Taki nauczyciel Słowa Bożego, bardzo fajny chłopak, Janek Kubiak, on głosi nie tylko te prawdy, o których ja mówię, bo to, co ja robię i w taki sposób, w jaki ja to robię, to jest w porównaniu do tego, co głosił Janek, jest taka z mojej strony jak gdyby zabawa. Ja tego nie traktuję jako zabawę, absolutnie tak nie jest, ale on jest już dorosłym w wierze mężem Bożym, jest naprawdę wspaniałym człowiekiem, Janek Kubiak, i bardzo często nawet ja jestem zafascynowany tym, co on mówi, jestem pod wrażeniem. I on mówi to samo, co ja, bardziej rozwinięte, bo on kiedyś nawet chodził przez chwilę do seminarium, też chciał być księdzem. Na szczęście Pan Jezus zobaczył, że Janek Kubiak się nie nadaje do tego, ażeby tkwić w zwiedzeniu, tylko pociągnął go, wyciągnął z tego kościoła, zanim ten jeszcze zdążył się tak naprawdę w nim zakorzenić i wysłał go do naprawdę takiej poważnej misji. Ja przy nim to jestem taki mały karaluch, ale też słucham Janka Kubiaka, bo pokazuje mi on, w którym momencie ja zaczynam od Boga troszeczkę jakby schodzić tam na którąś ze stron. Nie chcę tego robić, ale no przecież diabeł nie śpi, diabeł będzie zawsze starał się kusić zarówno mnie, jak i Janka Kubiaka, tylko że Janek jest już w takim stadium swojej wiary, że ja zauważam, że on się bardzo łatwo już diabłu potrafi oprzeć, no a u mnie to jest po prostu różnie. Koniec końców, i Janek też o tym mówi, że religia katolicka jest w stanie zwieść człowieka. Oczywiście to diabeł zwodzi człowieka, ale religia katolicka jest znakomitym dla niego narzędziem i on to robi bardzo fajnie. Ludzi przyciąga poprzez to, że mogą dojść do Jezusa bardzo szybko, dojść do Boga bardzo szybko poprzez to, że będą przychodzić do kościoła, będą przyjmować sakramenty, spełniać dużo różnych uczynków. Prywatnie również uczynki mają tych ludzi przybliżyć jeszcze bardziej do Boga. Bardzo wiele różnych modlitw, podczas kiedy Pan Jezus tylko jedną modlitwę dał człowiekowi, a w Kościele Rzymskim To jest tak, jakoby Kościół ten uważał, że im więcej będzie modlitw bardzo zróżnicowanych, modlitw kierowanych do różnych jakichś tam patronów, zresztą wszyscy oni są już zmarłymi ludźmi i to od dawna, ale modlitwy do nich kierowane, modlitwy do aniołów nawet, przecież na każdej mszy do Michała Archanioła się też ludzie modlą. No ale co z tego, jak prawda jest taka, że taki sposób modlitwy jest dla Boga obrzydliwością. Zresztą ludzie sami siebie obrzydzają Bogu przez właśnie stosowanie takich modlitw, przez modlitwy, bo to są modlitwy bezbożne. Modlitwa do Boga jest jedna i ona nam powinna wystarczyć do wszystkiego, bo kiedy apostołowie pytali się Jezusa, jak powinni się modlić do Boga, no to On przedstawił im modlitwę pańską, Ojcze nasz, i to powinno wystarczyć, bo w tej modlitwie można zawrzeć wszystko, wszystkie prośby, wszystkie podziękowania, dosłownie wszystko. I to jest modlitwa pewna, a my sobie wymyślamy tutaj na ziemi modlitwy do Maryi, modlitwy do aniołów, modlitwy do zmarłych już dawno ludzi, którzy nie wiadomo, czy faktycznie byli ludźmi, na których Bóg położył jakąś pieczęć, bo to twierdzi Kościół katolicki. Jednakże oni są ludźmi zmarłymi i nie wolno się do nich zwracać, bo to powiedział Bóg i to jest cały czas aktualne. A my tutaj ludzie na ziemi i właśnie Kościół katolicki nas właśnie w tym kierunku ciągnie. On chce, ażebyśmy modlili się do Maryi, wychwalali Maryję, błogosławili ją i odpowiadali na jej rzekome jakieś nakazy i tego typu rzeczy. Tego jest tak wiele, że ciężko nawet jest to spamiętać. Podczas kiedy Pan Jezus powiedział jasno, jest to zapisane w 4 rozdziale Ewangelii według Mateusza. Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu będziesz służył. Koniec, kropka. To jest jedno krótkie zdanie i to powinno człowiekowi dać wystarczająco do myślenia, żeby po prostu od Boga nie odstępować. Ale jeżeli my, ludzie, robimy coś innego i to za sprawą księży katolickich, przecież siostry zakonne, bo mnie na przykład zmuszały do tego, żeby się w taki sposób modlić, jak i różnych innych ludzi również, przynajmniej w moim roczniku, też chłopaków i dziewczyny, więc my szliśmy za tym, co mówi siostra zakonna, bo przecież ona jest na czarno ubrana, więc ona do Boga ma chyba najbliżej i być może nas tam też pociągnie. No niestety, stało się inaczej. Żaden z ksiądz, z którymi miałem do czynienia podczas mojej nauki i w ogóle po szkole również i przed też, tak samo jak siostry zakonne, żadni ci ludzie do Boga nie zaprowadzili nikogo z naszych roczników i z innych też. I tak właśnie jak mówi m.in. Janek Kubiak, Kościół katolicki do Boga nie zaprowadzi nikogo. My do Boga powinniśmy przychodzić tylko za pośrednictwem Pana Jezusa, tylko z Nim rozwinąć relacje, tylko z Nim rozmawiać na te tematy. Koniec, kropka. Kościół katolicki, on jest opisany w Księdze Objawienia. Jest to po prostu wielka nierządnica. Jest to Kościół tak odstępczy, że ja nawet nie mam do tego słów. I jeżeli ludzie, którzy są w tym Kościele, nie zrozumieją, że miłość do Boga A w tym czasie wypełnianie woli człowieka, bo przecież ksiądz zmusza ludzi, żeby robili to czy tamto, pokazuje im, że tak właśnie mają żyć, to tak naprawdę ci ludzie, którzy tak robią, Boga nie miłują wcale. Może na początku chcieli mieć z Bogiem jakąś relację, ale stwierdzili, ja znam wielu takich, że chodzenie do kościoła katolickiego, robienie tego wszystkiego, co każe ksiądz i rzekomo wtedy, jak oni wierzą, będą zbawieni, to jest najprostsze, co mogą przełknąć, bo mogą pójść na godzinę do kościoła w tygodniu, a później żyć po swojemu. Ale to nie jest absolutnie żadna droga uczniostwa, bo przecież katolicy mienią się uczniami Jezusa Chrystusa, ale żyją w taki sposób, że wstyd jest nazwać ich uczniami, bo własne życie, jakie prowadzimy, powinno być sprawą drugorzędną. Najpierw powinien być Bóg, a Bóg, jeżeli jest na pierwszym miejscu, to On sam wszystko układa, ażeby w życiu człowieka było wszystko układane na właściwym miejscu. Ale to już nie będzie tak, że człowiek będzie żył dla siebie, tylko człowiek będzie żył podporządkowany Bogu. W praktyce wygląda to tak, że człowiek, który na taką drogę wchodzi, drogę z Bogiem, to wtedy Bóg układa jego życie według własnego zamysłu, a nie jest już tak, że człowiek będzie obmyślał każdy swój krok. No nie, wtedy to Bóg będzie sprawiał w człowieku i chcenie, i wykonanie. Tak jest to zapisane, tylko że katolicy właśnie nie mają zwyczaju czytania Biblii i oni chcą poznać Boga takiego, jakiego chcą poznać, a nie takiego, jakim Bóg jest naprawdę, bo po prostu się go boją. Wiem, bo ja też się na początku bałem, później zostawiłem Boga w ogóle na długi czas, ale teraz wiem, że prawdziwy Bóg nie jest takim Bogiem, jaki został objawiony w Kościele katolickim. Więc ja straciłem mnóstwo swojego czasu. Zresztą wtedy mi na tym czasie nie zależało. Dopiero teraz sprawa wygląda inaczej. Ludzie, którzy są w tym kościele nadal, oni tracą swój czas, bo mają złudną nadzieję na to, że po tych wszystkich latach spędzonych w kościele oni kiedyś obudzą się w niebie razem z Bogiem. Pan Jezus stanie przed nimi, otworzy swoje ramiona i ich przyjmie. No ale według Pisma Świętego tak się nie stanie. I niech każdy lepiej weźmie to sobie do serca, bo oni mogą się obudzić, ale akurat nie w niebie. A Kościół rzymski niestety nad tym pracuje, ażeby ludzie w takiej ułudzie żyli przez całe swoje życie. Chodzenie do kościoła, wykonywanie pewnych uczynków, te wszystkie sakramenty, które są, tak prawdę mówiąc, jak ja na to patrzę już, bo ja znam prawdę, więc te wszystkie sakramenty można wyrzucić do śmieci. No ale tak, ludzie przychodzą do kościoła, ładne śpiewy, ładne pieśni, organy, które bądź co bądź, ja znam organy, które grają naprawdę pięknie i się można nawet w nich zadurzyć, ale to nie jest droga do Boga. Piękne zapachy kadzideł to też nie jest droga do Boga, bo Rzeczywiście, to wszystko może do Boga przybliżyć, tak, ale jak ja zauważyłem, że ludzie przychodzą tacy już rok za rokiem, więc to na nich nie zadziałało. No ale Kościół rzymski właśnie ludzi trzyma w takim omamieniu, że będą sobie chodzić do kościoła, modlić się jak tam ksiądz chce i wszystko będzie dobrze. Ale piękne zapachy, piękna muzyka i spędzanie czasu na wykonywaniu różnych obowiązków i rytuałów to do Boga nie przybliża. Do Boga przybliża relacja z Panem Jezusem i tyle. Nie ma nic pomiędzy, nie ma żadnych dodatków. Pan Jezus powiedział, że On jest pośrednikiem, że On jest bramą dla owiec. Dla owiec, czyli dla tych wszystkich ludzi, którzy chcą być Jego uczniami i do Niego należeć. A jak wielu ludzi chce być uczniami Jezusa? No bardzo mało, jeśli chodzi o katolików. Żal mi tych ludzi, ale niestety mam może niezwiązane ręce, chociaż takie słowa mi się cisną na usta, ale po prostu mam ograniczone możliwości, a to tylko dlatego, przecież ja nikogo nie zamierzam zmuszać do tego, ażeby ktoś uwierzył w to, co ja. No bo niestety, mimo że każdy powinien wierzyć w Jezusa, to no nie wszyscy są do tego zdolni, nie wszyscy nawet chcą. Bóg chce, żeby każdy się opamiętał i doszedł do poznania prawdy. Ale niestety, jeśli chodzi o ludzi, sprawa trochę inaczej wygląda, bo każdy ma wolną wolę, a jeżeli chce z niej korzystać tak, jak on sam tego chce, nie postępować tak, jak powiedział Bóg, cóż, trudno, Bóg nigdy przeciwko wolnej woli człowieka nie stanie, dlatego pozwala na to, że mimo że to kiedyś zaboli, no to jednak pozwala Bóg na to i każdy ma do tego prawo. Mnie kiedyś cieszyły takie różne rzeczy, które są w Kościele katolickim. Prawdę mówiąc, mam taki sentyment i też czasami to wyczuwam, mimo że faktycznie Kościół ten zwodził mnie od bardzo dawna i tam ciężko jest naprawdę, ażeby uzyskać zbawienie poprzez właśnie Kościół rzymski. Ale gdzieś tam te sentymenty jeszcze mam, no ale już wiem, jak wygląda prawda. No ale co z tego, jak mnóstwo ludzi z mojej rodziny, przyjaciół, znajomych, z bliska i z daleka, oni wciąż ten Kościół wierzą, dlatego że tam zbawienie jest po prostu łatwe. Tak twierdzi Kościół rzymski, mimo że to nie jest prawdziwe zbawienie, ale właśnie tym łudzi Kościół rzymski ludzi. Szkoda, że zamiast czytać Biblię, ludzie w to ślepo wierzą, no ale Biblia w ich domach jest tylko na półce, zakurzona, czasami nawet nigdy nie otwierana, ale tak wyglądają właśnie sidła diabelskie. Tutaj diabeł naprawdę zrobił dobrą robotę, jeżeli chodzi o to, żeby ludzi zwodzić. Na szczęście Pan Jezus wyciąga ludzi z tego kościoła, bo słyszę co jakiś czas, że takie rzeczy się dzieją i chciałbym, żeby to samo zrobił też i z resztą mojej rodziny, która jeszcze jest nienawrócona, mimo że twierdzą, że są nawróceni, bo chodzą do spowiedzi, ale nie wiedzą, że spowiadając się człowiekowi, tak naprawdę nie spowiadają się Bogu.
Błogosławię wszystkich. Ewangelist Dawid.